Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj ponownie za gościa Małgosię Lorenz, terapeutkę medycyny germańskiej i współtwórczynię kanału o permakulturze. Witaj, Małgosiu.
Witaj, Daria, i witam wszystkich nas oglądających i słuchających. Witajcie.
Małgosia, kontynuując dalej temat konfliktu bycia niewystarczającym, co ze mną nie tak w różnych rolach, chciałabym dzisiaj Tobie zadać kilka pytań na temat kolana. Dlaczego w tej narracji, w tym odczuciu, w tym myśleniu też, co ze mną nie tak, reaguje kolano? Co nam powiesz?
Kolano reaguje w treści konfliktu utrata własnej wartości z powodu rywalizacji. Ale należy właściwie zrozumieć tę rywalizację, bo zapewne u ciebie też tak, Daria, jest, że jeżeli kogoś boli kolano i rozmawiamy na temat kolana i podaję mu główną treść konfliktu, to ktoś mówi, ale ja nie rywalizuję. Rywalizacja to w ogóle nie jest mój świat, tak? Ja nie rywalizuję. Gdy tymczasem, jeżeli zagłębimy się w ten temat, to owszem, jednym z aspektów biologicznych konfliktów czy tematyki, sytuacji, w których może zareagować kolano, jest rywalizacja sportowa. I można zwrócić uwagę na to, jak wielu sportowców ma problemy właśnie z kolanami. I nieraz mówi się, że aj, oni są przeciążeni przez te wszystkie ćwiczenia, przez te treningi, ale przecież nie każdy sportowiec cierpi na bóle kolana, czy na jakieś kontuzje, czy ma jakieś, powiedzmy, bardziej zaawansowane problemy z łękotką. Nie każdy. Więc jeżeli na przykład właśnie zacznijmy od tej rywalizacji sportowej, tak? Czyli rywalizacji o wyniki, o bycie na przykład uznanym w roli jakiegoś właśnie sportowca, to będą tutaj reagowały kolana czy kolano i wtedy taki sportowiec na swoją niekorzyść oczywiście musi porównywać się z innymi zawodnikami. Ale przecież to jest tylko jeden z aspektów tej rywalizacji, bo przecież mamy jeszcze mnóstwo innych obszarów i ja tutaj przygotowałam zaledwie kilka, a pewnie jeszcze byśmy znalazły mnóstwo takich obszarów, bo to może przecież być, może najpierw wymienię, a potem rozwiniemy każdy z tych obszarów, prawda?
Dobra.
Bo to może być przecież oprócz sportu praca, nauka, role życiowe, czy chociażby życie codzienne, prawda?
Tak.
I może zacznijmy od pracy.
I możemy wyobrazić sobie na przykład osobę, akurat to też z jakiejś tam ostatnich sesji, młodą kobietę, która pracuje w firmie, marzy o tym, żeby zdobyć awans i lepsze wynagrodzenie, ale chodzi jej o awans, marzy o tym, żeby być liderką zespołu, podejmuje studia podyplomowe, które mają jej dać kompetencje do zarządzania zespołem, uczestniczy z wielkim oddaniem w różnych szkoleniach, żeby zdobyć kompetencje liderskie, ale niestety nie rozmawia w ogóle ze swoim szefem na ten temat, czy tam powiedzmy z tym wyższym szefem, żeby postarać się o to stanowisko. I kiedy rzeczywiście w firmie organizowany jest konkurs na stanowisko lidera, to ona po prostu bez żadnej rozmowy składa tylko swoją aplikację i otrzymuje to stanowisko ktoś inny. I do momentu rozstrzygnięcia tego konkursu kobieta jest w aktywności konfliktu, czyli nie ma wtedy żadnego bólu w kolanie. Mogą się pojawić jakieś ubytki, może pojawić się jakaś sztywność w tym kolanie, jeżeli aktywność konfliktu trwałaby długo, a moment, kiedy już ten konkurs zostanie rozstrzygnięty, czyli można zwrócić uwagę, że nie zawsze na plus się musi to rozegrać dla tej osoby, po prostu sytuacja się kończy, aktywność konfliktu się kończy i stanowisko otrzymuje ktoś inny, to nie ma znaczenia, sytuacja się skończyła i kobieta zaczyna właśnie odczuwać silne bóle kolana. Potem jeszcze możemy sobie powiedzieć, którego, prawda?
Tak, bo to też jest w moim pytaniu, tak, kolejnym.
No właśnie. Jeżeli ona jest biologicznie praworęczna, to wtedy ból kolana będzie występował po stronie prawej, bo to jest strona tak zwanego partnera, a nie matki czy dziecka, prawda? Gdyby była leworęczna biologicznie, to wtedy ten ból wystąpiłby po stronie lewej, bo dla niej to byłaby strona partnera. Czyli z różnymi innymi osobami, oprócz matki i dziecka, będzie to po stronie tego tak zwanego partnera. No i tutaj mamy mnóstwo przecież takich przypadków.
Tak.
To, co dla mnie jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o kolano i lubię rozwikływać te sytuacje, to są te wszystkie właśnie role życiowe, czyli na przykład jeżeli mamy rodzeństwo, dwie siostry, To która z tych sióstr jest lepsza? Nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak drobne sytuacje mogą wywołać biologiczny konflikt, bo na przykład weźmy sobie, no święta będą niedługo, prawda? Rodzina się spotka, jedna z sióstr przyniesie potrawę, druga z sióstr przyniesie potrawę, no i czy moja potrawa będzie tak dobra jak siostry, prawda? To już jest pewna sytuacja porównywania się z innymi i rywalizacji.
Tak, tak.
Nie? I przy tym
Czyli tutaj tak. Czyli tutaj, tak jak mówisz, właśnie praca, to co wymieniłaś też, tak, praca czy role życiowe. I ja teraz mam akurat przykład, ale to w innej kategorii wyglądu nastolatki, która reaguje kolanem, ale to tak, że no, ma tak sztywno kolano, że już po prostu musiała zrezygnować ze sportów, nie może chodzić, ale no nie przyjmuje absolutnie, że jest w jakiejkolwiek rywalizacji, nie?
Tak, właśnie to jest ciężko zrozumieć, dlatego że rywalizacja generalnie kojarzy się ludziom bardzo źle.
Tak, niestety.
Że to, nie, że to jest tak, że to jest
Tak pejoratywnie, że jak się mówi to, że ja nie rywalizuję o nic, jakby od razu jest po prostu w blokadzie ego, jest zaprzeczenie, transakcja zblokowana, jak to w analizie mówimy, jedna z blokujących i no i na ten moment tak to może właśnie wyglądać, tak jak mówisz, że to nikt nie chce być tak postrzegany jako rywalizujący.
Tak, ale właśnie jeżeli może zamienimy tę nazwę rywalizacja na porównywanie się z innymi, chociaż to też nie jest mile przyjmowane, ale już lepiej.
Tak. Ale już jest lżejsze na skali emocjonalnej na przykład, nie?
Tak.
W odbiorze. Czyli mamy pracę, kolejny obszar, który wypisałaś.
Tak. Dalej mamy oczywiście naukę i to na każdym etapie w zasadzie, prawda?
Nauka, tak.
Bo począwszy od szkoły podstawowej, bo przecież już mamy bardzo młode osoby, dzieci, młodzież, które nieraz właśnie cierpią na bardzo, bardzo silne bóle kolan. Na przykład mogę podać sytuację mojego męża, który pragnął i grał od dziecka, a kiedy właśnie poszedł do szkoły muzycznej, to zaczął cierpieć na nawracające bóle i kolan, i ramion. I nieraz były to tak silne bóle, że mówi, że na przykład jeżeli chodzi o ręce, to nie mógł utrzymać instrumentu. Jeżeli chodzi o kolana, też bardzo, bardzo silne, ale on rzeczywiście, jak każdy z nas, porównywał się z innymi. Myślę, że to może być też normalne i motywujące, prawda?
Tak, tak.
Bo dzięki temu my możemy być bardziej twórczy, możemy być w czymś.
Jeżeli mówimy o takiej zdrowej właśnie rywalizacji, nie mówimy tu o zawiści, która niszczy często relacje, bo zawiść jest bardzo już silną na skali emocją, ale mówimy o tak, zdrowej rywalizacji, że Ale fajnie, ja też tak chcę, Małgosia na przykład, tak? Ja ci nie zawiszczę w ogóle, ale fajnie, jesteś dla mnie inspiracją, też tak chcę.
Tak. Tak.
Nie?
Właśnie, to jest normalne, tyle że jeżeli mamy takie odczucia, to wtedy nie będzie biologicznego konfliktu, prawda?
Więc absolutnie. Tak.
Bo żeby mógł wystąpić biologiczny konflikt, my jednak musimy porównać się na niekorzyść, niezależnie od tego, nie, jak sytuacja się kończy.
Dół. Tak, tak.
Jeden z moich znajomych powiedział kiedyś bardzo fajną rzecz, jeżeli chodzi o te wszystkie sytuacje rywalizacji o jedzenie, która ma miejsce podczas rodzinnych posiłków, że zanim na przykład, zanim jedząc coś powiesz, że coś jest dobre, to najpierw zapytaj, kto to robił. <laughs> Dlatego, że może wtedy ugryziesz się w język i po prostu przemilczysz, czy to jest dobre, czy to jest niedobre, prawda?
<laughs> Sprytne, <laughs> tak.
Tak.
Bardzo. Dobrze, czyli tutaj mamy naukę i trzecie role życiowe.
Tak, czyli właśnie to jest porównywanie też nie tylko siebie, ale siebie w jakiejś relacji z kimś, czyli na przykład ktoś może myśleć, że sąsiadka ma lepszego męża, że ma lepszego partnera, że im się lepiej wiedzie, że są w lepszych relacjach, prawda? To rodzeństwo wspomniane też może ze sobą rywalizować, babcie, która babcia jest lepsza na przykład, prawda? Role życiowe, no ich mamy dużo, te zawodowe to już możemy zakwalifikować je do pracy, a tu będą te wszystkie właśnie wujek, albo na przykład tutaj mam taką koleżankę, która z racji tego, że jest chrzestną kogoś, jakiegoś dziecka, no to musi pokazać się w tej roli, prawda, i dać odpowiednio duży prezent albo kwotę i właśnie można też nawet w takiej sytuacji zareagować kolanem, że dało się mniej na przykład, prawda, aniżeli inni.
Tak.
Albo że dziecko nie było zadowolone z tego prezentu, tylko wolało prezent kogoś innego, czyli musi być ten aspekt właśnie tego spojrzenia na siebie przez pryzmat innej osoby, prawda? Porównywania się.
I jeszcze ma to iść, no idzie wtedy na niekorzyść właśnie swoją. My w analizie wtedy, jak analizujemy, które zdanie, jaki stan powiedział, czy dorosły, czy rodzic, czy dziecko, to tego typu zdania w większości należą do wewnętrznego rodzica krytycznego. Ale ja, ale tam i to wtedy już wiemy, że tam jest robota do zrobienia i tam w ten stan trzeba zajrzeć, co to jest uwewnętrznione, dlatego super, że te obszary wymieniłaś, bo tak, to są główne obszary, z którymi klienci trafiają do nas i co tam się za nimi właśnie kryje. Moim drugim pytaniem było właśnie, czy ważna jest tutaj ręczność? Już odpowiedziałaś na to pytanie, że tak, że jest tutaj ważna ręczność.
Tak.
To jest synchroniczność, Małgosia. Ty odpowiadasz, ja mam pytanie na kartce, zobacz.
No tak, tak, właśnie.
<laughs> I powiedz, Małgosia, jakie objawy możemy konkretnie zaobserwować, mówiąc o kolanie? Bo myślę, że to ważne, żeby sprecyzować ten obszar. Co to konkretnie w ogóle znaczy kolano w tym konflikcie? Jakie objawy?
Mówimy tutaj o stawie kolanowym i o wszystkich jego częściach i do fazy tej wagotonicznej, naprawczej, po zakończeniu aktywności konfliktu należy ból, obrzęk i tu trzeba to zrozumieć, że już ta sytuacja się skończyła. Czyli już nie jesteśmy w aktywności konfliktu, ale jeszcze za chwileczkę może powiemy o tym, ile może trwać ten ból kolana, prawda?
Tak, tak.
Natomiast mogą tutaj na skutek wielu nawrotów konfliktu z reakcją kolana może dojść do jakiegoś zwyrodnienia na przykład, może dojść do urazów, na przykład uszkodzeń łękotki, czy wiązadeł, czy chrząstek. Mogą być na przykład przewlekłe stany zapalne, albo na przykład różnego rodzaju zespoły przeciążenia, które są charakterystyczne dla sportowców, ale przecież nie każdy sportowiec ma te zespoły przeciążenia, prawda?
Tak.
To, że nie, jeszcze tylko powiem, że to, że nieraz na przykład tak czujemy taką suchość w kolanie, tak, że tam nie ma tego poślizgu, to jest oczywiście też skutek bardzo długotrwałej aktywności tego konfliktu.
Małgosia, a co jak na przykład klientowi robi się cysta z tyłu kolana, na wysokości rzepki z tyłu?
Tak, to jest w zasadzie ten sam konflikt, tylko że wtedy nie reaguje ta tkanka kostna, tylko reaguje któraś z tkanek miękkich, bo możemy powiedzieć tak bardziej specjalistycznie z germańskiej medycyny, że to jest tkanka, która nazywa się nową mezodermą, a ona w przebiegu swojego konfliktu ma wpisane tworzenie się cyst, o ile ktoś przeżył jeden cykl dosyć mocny tego konfliktu. Wtedy się tylko zrobi cysta, czyli była taka sytuacja, że było uderzenie konfliktowe, potem musiała być dosyć silna jedna aktywność konfliktu, następnie konfliktoliza, czyli zakończenie aktywności konfliktu, faza wagotoniczna, która doszła do końca bez żadnych nawrotów I na koniec, jako że to jest tak zwana tkanka luksusowa, czyli zawsze tkanki po edycji konfliktu jest więcej, tak jak w przypadku haluksów chociażby, czy realnych na przykład jakichś zwyrodnień przy chorobie Bechterewa na przykład, gdzie dochodzi do takiego pochylenia do przodu, czy skoliozy, lordozy, to są wszystko realne nadprodukcje tkanki, to wtedy tutaj akurat na tych miękkich tkankach powstanie cysta.
Okej. Dzięki bardzo za wytłumaczenie tego. To odpowiedzmy jeszcze w takim razie na pytanie, ile może trwać ból kolana?
Tak, myślę, że każdy z nas miał taką sytuację, że odczuł jakiś dyskomfort w tym kolanie, czy jakiś przejściowy ból. I taki ból, który trwa kilka dni, może kilkanaście dni, jest zupełnie, zupełnie normalny i on oznacza, że po prostu porównaliśmy się z kimś innym na swoją niekorzyść i ta sprawa została zakończona. Ale są osoby, które nieustająco właśnie tak się porównują i one po prostu mają przewlekłe, długotrwałe problemy z kolanami, nieraz nawet dochodzi do jakiejś operacji. I jeżeli ten ból trwa kilka miesięcy, to już znaczy, że ta faza naprawcza nie może dojść do końca, ta, dla której charakterystyczny jest ból, tylko ta osoba znowu przeżywa aktywność biologicznego konfliktu i rozpoczyna cały ten proces na nowo. Czyli tu trzeba rozważyć właśnie, to, poszukać tego obszaru, w którym ta osoba porównuje się z innymi na swoją właśnie niekorzyść. I nie ma w tym nic złego, bo skoro jest ten ból, to należy zrobić wszystko, żeby on przeszedł i nie upierać się przy tym, że po prostu nie porównujemy się z innymi, bo tak jest, tak? A nawet nieraz na przykład ktoś mówi, gdy rozmawiam z nim o bolącym kolanie, że no tak, no tak, tak jest rzeczywiście, tam sąsiadka ma lepszą relację z mężem albo w ogóle ma męża, prawda? Ale z tego musi wynikać coś dalej, tak? Bo jeżeli będzie ta osoba dalej siebie porównywać na niekorzyść z innymi, no to wtedy będzie cierpiała na te nawracające, przewlekłe, długotrwałe bóle kolan.
No i tak jak mówisz, może się to skończyć czy zwyrodnieniem, tak, czy operacją, jeżeli jest to, że no jest to ilość tych recydyw wskazująca na to, że faktycznie No to jest rozwiązanie, które może pomóc tej osobie. No właśnie, powiedziałaś ważne zdanie, że no nie zatrzymujemy się ponownie na tym, że dobrze wiemy, słyszymy, przyjmujemy, no ale właśnie idziemy do działania bądź do realnej zmiany patrzenia na to, to co powiedziałaś. Ja bardzo lubię słowo, że to jest naturalne. To jest naturalne, że my się porównujemy.
Tak.
Nie, że taka normalizacja pewnych odczuć, przed którymi często klienci wzbraniają się, no bo mają taki, a nie inny obraz siebie i nie chcą się z tym utożsamiać. A kiedy jest ta akceptacja, ta zgoda, ta walidacja, to ja wtedy dopiero widzę, że zaczyna się właściwa praca, zmiana i można faktycznie zobaczyć realne zmiany choćby w tym kolanie.
Tak, bo jeżeli przyznasz się przed sobą, że rzeczywiście porównujesz się z kimś, to masz otwartą drogę do tego, żeby to zmienić, prawda? Ale to człowiek musi podjąć to zadanie, bo na przykład doktor Hamer mówił taką ciekawą rzecz, że jeżeli chodzi o konflikty utraty własnej wartości z reakcją głównie układu ruchowego, to to są dzisiaj najczęstsze konflikty i najtrudniejsze do zakończenia. I że absolutnie nie jest dobrą drogą zakończenie takiego konfliktu, jeżeli na przykład ty byś cierpiała na bóle kolana, ja będę ciebie przekonywać, że ty jesteś w czymś dobra. Że musi zaistnieć sytuacja, w której ty to po prostu odczujesz.
Tak.
Tak? W której ty to odczujesz. I teraz wrócę na przykład do tej kobiety, która powiedzmy cierpi na bóle kolana i porównuje się, że inni mają towarzystwo, że mają jakieś bliskie osoby, a ona nie, no to musi podjąć to działanie i zadbać o swoje towarzystwo. Musi podjąć to działanie, inaczej po prostu to kolano nie przestanie ją boleć, bo też ta sytuacja, gdy na przykład ktoś myśli o tym, że czy widzi powiedzmy sąsiadkę ze znajomymi, czy z partnerem, ona może wzbudzić wiele różnego rodzaju odczuć, prawda? A my mówimy tylko o tym jednym, o tej jednej możliwości. Ktoś może czuć złość nie do strawienia z tego powodu. Ktoś może czuć, że po prostu nie da rady już więcej sam, tak, wytrzymać. No różne mogą być naprawdę reakcje, ale my mówimy o tej jednej, która jest też bardzo częsta.
Tak, i to jest w ogóle kilka ważnych kwestii tutaj poruszyłaś a propos tego, że rozwiązanie leży w naszych rękach. Jeżeli mamy jakiś wszechświat do zbawienia, to ten jeden. I jeżeli faktycznie chcemy zmienić odczucie, no to jest też w naszych rękach, czy zadbamy, bo same wiemy, jakie to jest trudne zmienić przekonanie czy emocje, ale jaki to ma piękny skutek, kiedy to się faktycznie robi, działa i zmienia. Ale też kolejna rzecz, którą powiedziałaś, że W danej sytuacji, jak na przykład ta kobieta z awansem, z pracą, ona zareagowała konfliktem tutaj z kolanem, tak? Ale tak naprawdę każdy z nas mógłby zareagować też inaczej, prawda? Nie tylko kolanem.
Właśnie, właśnie. Bardzo częstym odczuciem też byłaby złość albo utrata własnej wartości w sferze intelektualnej, że jest za głupia na przykład.
Nie? Tak, ja bym na przykład zareagowała tym odcinkiem tutaj szyjnym, że na przykład jestem za głupia, powiedzmy, znając już siebie oczywiście na tyle, że nie kolanem, ale tym powiedzmy odcinkiem, a ta sama sytuacja, nie?
A ja bym zareagowała małą krzywizną żołądka i złością o rewir, wiesz?
Złością.
Ja też już siebie znam i wiem, że jakie są najczęstsze reakcje, nie?
<laughs>
Kolano bardzo, bardzo rzadko. Jak...
Ja nigdy w ogóle nie miałam kolana, dlatego dla mnie to jest, wiesz, ja znam ten konflikt przez klientów, ale ja nigdy nie miałam absolutnie faktycznie kolana, ale żołądek i szyjny, tak, tak, nie dość.
No właśnie.
Także właśnie to jest też fajne, myślę, do pokazania osobom, że podajemy pewne sytuacje, ale na tę sytuację, tak jak dodałyśmy jeszcze swoje przykłady, każdy mógłby zareagować inaczej. Także dziękuję Ci pięknie za podzielenie się ponownie wiedzą. Czy chciałabyś coś dodać jeszcze, Małgosiu, a propos kolana i tego konfliktu?
Tak, chcę podkreślić to, że jest to zupełnie normalne, że my tak reagujemy i przedwczoraj miała miejsce taka sytuacja u nas w ogrodzie, ponieważ do starego stada kur dołączył kogut i dwie młode kurki i tam przedwczoraj miała miejsce kilkugodzinna walka o pozycję w rewirze. Kogut z kurą dominantką, puszył się nieprawdopodobnie, kura też i walczyli ze sobą. I teraz, co jest bardzo ciekawe, oczywiście można powiedzieć, że mogło dojść do jakiegoś urazu, prawda, że kura niekoniecznie to nie była ta, która walczyła z kogutem, ta stara dominantka, tylko taka inna kurka podporządkowana, że ta kura, nie wiem, może gdzieś wskoczyła, łapa jej się wkręciła i w związku, noga, i w związku z tym ma jakiś uraz właśnie w tym stawie. Nie wiem, czy kura ma kolano, ale chyba ma, tak? Ten staw taki w tym miejscu, tak?
Ale w tym miejscu.
I ta kura nie mogła na tę jedną nogę chodzić w ogóle. I oglądaliśmy, nie było tam żadnego skaleczenia, nie było tam jakiegoś większego urazu, ale utykała na tą nogę, ochraniając tę część, tę sekcję. I potem wczoraj już było lepiej, dzisiaj jest lepiej znacząco, więc może też ona jakoś tam w tej hierarchii gdzieś spadła, więc to jest normalne. I dzięki germańskiej medycynie, która pokazuje nam, że to są normalne nasze biologiczne kody zachowania, a nie jakieś wymysły, że my reagujemy tak albo tak, to można, opowiadając o swoich reakcjach, po prostu tak jak my to robimy, mówić o tym życzliwie i nawet się z tego śmiejąc, no bo wtedy odciążamy, tak odbieramy tę wagę tej sytuacji, że oj, ja się porównuję z innymi ludźmi, tak, albo za głupia jestem, albo nie mam właściwej pozycji w rewirze. Nie bądźmy tacy bardzo, bardzo poważni, bo to są normalne sytuacje i jeżeli my spojrzymy na to troszeczkę z innej strony, na to, co się dzieje w naszym organizmie, to nie boimy się tego, nie denerwuje to nas i możemy rzeczywiście zmierzyć się z tym odczuciem i podjąć jakieś kroki naprawcze.
Bardzo Ci za to dziękuję i ja jestem fanką i to wiedzą moi pacjenci, kiedy mówię, że nie traktujmy tak terapii poważnie, można podejść do tego też inaczej, kiedy trzeba być poważnym, oczywiście się jest, ale jest ten balans, ta równowaga, bo sama wiem, jak bardzo mi to pomogło w przejęciu odpowiedzialności za swoje zdrowie i obniżenie lęku, kiedy poznałam właśnie medycynę germańską tak wiele lat temu, więc tym bardziej uważam, że to pomaga naprawdę w obniżeniu lęku, jak ktoś ma tendencję na przykład do bycia osobą, która idzie w kierunku lęku. To naprawdę pomaga. Także dziękuję Ci pięknie za to podzielenie się, że to jest wszystko naturalne i pozwalajmy sobie, kiedy nie krzywdzimy innych i siebie. Dziękuję Ci pięknie, Małgosiu, i dziękuję widzom za czas.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia kolejnym razem zapewne.
Do zobaczenia.
Pa, pa.